Wyglądasz, jakby trzeba ci było nowej broni. Adrianne w swojej kuźni, zaraz na zewnątrz. Miejsce nazwano na jej cześć Amazonką. To przezwisko z dzieciństwa, jakie nadał jej ojciec. Z tego, co mi wiadomo, już wtedy bawiła się mieczami. Tak czy inaczej, nasze wyroby są porządne, a ceny uczciwe. Czego jeszcze trzeba? Powinienem stłuc cię na kwaśne jabłko po tym wszystkim. Od czasu śmierci Adrianne musiałem kupować je od karawan Khajiitów. Próbowałem wykonać jakieś samemu, ale nie jestem zbyt dobry z młotem i kowadłem. Tak czy inaczej, nasze wyroby są porządne, a ceny uczciwe. Czego jeszcze trzeba?